Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Moje Bitwy. Tym razem is siódmy i jest to bitwa na bagnie w trybie standardowym. Jak widzicie, mamy siedemdziesiąt cztery procent szans na zwycięstwo i ja jestem jako top tier, nie jest źle. Na chwilę obecną jestem na innym komputerze, jako że mamy remont u nas w firmie i niestety jest odpięty komputer standardowy, na którym nagrywam. Stąd też i inny dźwięk, bo oczywiście nagrywam na starych słuchawkach, które notabene jeszcze w dalszym ciągu działają, a komputer, na którym nagrywam, zwykle służy mi do, raczej do streamowania, aniżeli do nagrywania, stąd też i powiedzmy sobie szczerze, może być jakaś tam różnica, ale mam nadzieję, że niewielka, ponieważ komputer nie jest mniej więcej porównywalny do, do którego nagrywam normalnie. To jest misja na koncepta. Tak, tak, niektórzy już są dalej, jak widzieliście Czesława, to już Czesław jest na, już zrobił obiekta dwa dwieście sześćdziesiąt. Ja niestety jestem dopiero na koncepcie, ze względu na to, że w sumie no, jakoś tak nie przymierzałem się do tego, jakoś tak nie bardzo e, szedłem na siłę. Niektóre misje oczywiście wymagają tego, żeby wziąć i pojechać czasem na po głupiemu, zginąć, a jakoś tak nie umiem tego do, zrobić. Znaczy mówiąc, dokonać takiego czynu samozniszczenia na samym początku. E, I siódmy. Długo się zastanawiałem, co wziąć, jaki czołg, ze względu na to, że nie jest to najprostsza misja. Trzeba zrobić i damage'u, i odbicie na dziesięć tysięcy sumaryczne, dlatego też no, trzeba się troszeczkę postarać. Natomiast próbowałem to robić jakimiś innymi czołgami i różnie z tym bywało. Nawet jeżeli robiłem damage, to z tym odbijaniem było różnie, stąd też i stwierdziłem, a dobra, wezmę sobie I S siedem, może on coś pokaże lepszego, może coś nim uda się wykręcić dobrego. Jak widzicie, mam tutaj oprócz standardowego hitloga, którego widzimy tutaj na górze i pokazuje mi, ile damage'u już zadałem. Oprócz tego mam jeszcze z modów Asline'a, bo w tym momencie mam jeszcze zainstalowany mod Asline'a, coś takiego jak licznik odbitych, odbitych strzałów. Jak widać, mam już odbite trzy strzały i osiemset dwadzieścia damage'u odbitego. To jest całkiem przyzwoicie, ale no cóż, trzeba się troszeczkę jednak więcej postarać, żeby zrobić tą misję. Jak widzieliście przed chwileczką, strzał w T sześćdziesiąt dwa A zupełnie z, z woleja, bez żadnego przycelowania, bez żadnego jakby skupienia się nad nim i weszło. W tym patchu miało to być zmienione, że takie strzały miały wchodzić rzadziej, ale jak widać nie jest tak źle.
tysiąc dwieście damage'u zablokowane i dwa tysiące trzysta. No to już nie jest źle. Fajna jest rzecz taka, że w tą misję wchodzi również to, że jeżeli nas zniszczą, czyli ten, to całe nasze H P, które nam zabiorą, też wchodzi w skład tej misji. Dlatego też, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli ktoś bierze jakiś taki czołg, który ma dużo H P, esetkę, bądź też na przykład weźmie sobie Mausa, już ma w bonusie trzy tysiące H P. No jak widać, T sześćdziesiąt dwa bez przymierzenia od górnej płyty odbił się, no i jestem o trzysta dwadzieścia H P z odbitego do bardziej do przodu. Mam już tysiąc pięćset trzydzieści odbite i dwa tysiące osiemset trzydzieści siedem zabrane przeciwnikom. Ten T sześćdziesiąt dwa cały czas się tutaj jakby na mnie gapi, cały czas się czai na mnie, a ja w tym momencie spokojnie sobie E pięć za, za tylko czterysta czterdzieści, no ale cóż. T sześćdziesiąt dwa próbował, próbował, tak jest, no, próbował podjechać, żeby coś jeszcze strzelić do mnie. Oczywiście górnej płyty nie przebije, nawet nie ma o tym, o czym marzyć. Jeżeli I S siedem nie jest skontowany, no to nic, nic nam to nie da. Natomiast na strzelanie w dolną płytę miał za mało czasu, ze względu na to, że ja podjechałem specjalnie do, do przodu, po to, żeby właśnie uniemożliwić mu taki strzał. Także dzięki temu mam dwa dwieście pięćdziesiąt już odbite, dwa pięćset siedemdziesiąt, tu jeszcze w działo dostałem. O, jak ładnie widać, jak tutaj ten damage rośnie, jeśli chodzi o odbite pociski, a ja sobie spokojnie tutaj jeszcze coś mogę zdziałać. Musiałem naprawić lufę, ze względu na to, że któryś tam mi zniszczył lufę. No a ja sobie, mm, mając takie działo, które jest średnio celne, wolałem naprawić je, aniżeli cośkolwiek innego robić. Dobra, jest i z trzeci i dostał w czubek wieży. To jest aż dziwne, że ten I S trzeci naprawdę miał O P wieżę. Ta wieża była tyle razy modyfikowana, taka była, fajna była. W pewnym momencie miała dwieście dwadzieścia pancerza z każdej strony, a powiem szczerze, na chwilę obecną I S trzeci, jeżeli nie widzimy nawet dołu możliwości, strzelamy go w górę i spokojnie to wszystko wchodzi. Tak próbuję właśnie łapać ten damage na, na, na siebie, żeby ten tygrys drugi coś tam strzelał. Ale no niestety nie daje się tutaj skusić. trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt osiem i odbitego prawie trzy tysiące, czyli już nie jest źle. Już sobie tak kalkuluję, że miałbym... No dobra, tygrys jeszcze mi tutaj coś trafił, że już byłoby całkiem przyzwoicie, bo już mam ponad siedem i pół tysiąca damage'u. Tutaj piękny strzał w Batchata, oczywiście z rykoszetem.
To nie jest miejscówka, którą zwykle jeżdżę. Powiem szczerze, raczej to jest miejscówka dla medów, ale powiem szczerze, że tak, hmm, nawet nieźle to wyszło, jeśli chodzi o to miejsce. Widziałem tak naprawdę, chodziło tylko o jedną rzecz. Jeżeli macie dobrych graczy z tyłu, za plecami, wiecie, że oni są w stanie trafić pociskami w przeciwników, no to wówczas można sobie pokusić się właśnie pojechanie w to miejsce i próbę jakiegoś tam, o tutaj kolejny strzał bez żadnego takiego większego przycelowania i kolega w baczacie został odparowany. Mam już łącznie siedem, osiem, czterysta, prawie osiem i pół tysiąca damage'u, teraz już trochę więcej. No to już myślę sobie, jest nieźle, nawet jeżeli teraz mnie zniszczą, to prawdę powiedziawszy powinienem tę misję sobie zaliczyć. Ta misja może nie jest jakoś specjalnie trudna do zrobienia, ale jednak wymaga trochę cierpliwości, tego właśnie dania się, poobi-, poobijania się, żeby nas trochę poobijali. Tutaj mm, niestety zaczynamy wkurzać już ten Leopard. Kolega się przełączył na hity, tak jakby miał za mało penetracji. Standardowa penetracja dwieście siedemdziesiąt mu nie wystarcza, więc przełącza się na hity, więc no, no cóż, jego, jego jakby taka mm, rola jest raczej robienie czego innego, aniżeli e, tłuczenia się z daleka hitami. No ale cóż, skoro inaczej nie umie. Dobrze, E trójka zniszczyła nam Tygrysa. Jest Leopard. I dostaje jeszcze z Golda od Isa ósmego. No także w, w tym momencie wszyscy już mnie leją, już się przełączyli na pociski goldowe, a ja ich w dalszym ciągu coś tam jeszcze obijam. Mam cztery fragi, pięć tysięcy trzysta trzydzieści sześć widocznego damage'u oraz odbitego cztery tysiące dziewięćset. Prawdopodobnie tu się, tu się, tu się, tu się wiele więcej nie da wskórać. Tam została tylko E pięć, ten Leopard, który jeszcze tam stoi, który właśnie mnie wykończył. I powiem szczerze, doprowadził mnie do lekkiego wkurzenia, bo myślałem, że jeszcze troszeczkę się poobijam tutaj, więc stąd też nazwałem go idiotą, ponieważ tylko i wyłącznie na goldzie sobie poleciał. No dobra, nie będę przedłużał, bo tam ta bitwa się skończyła dosłownie trzydzieści sekund później. Wygraliśmy ją. Natomiast ja tutaj dostałem M K, dostałem jeszcze dodatkowo cztery beretki oraz tylko i wyłącznie duży kaliber.
pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy damage'u, cztery fragi i exp całkiem przyzwoity tysiąc dwieście dwadzieścia osiem. Tylko taki mały exp wystarczył na to, żeby zdobyć M-kę na I S siedem. To znaczy, że mniej więcej trochę osób, mało osób nim gra ostatnio i tych wyników nie śrubują jakoś bardzo. Całość była grana tylko i wyłącznie na pociskach zwykłych. Nie używałem żadnego pocisku goldowego, pocisku premium i zobaczcie, co zrobiłem. osiemnaście strzałów, szesnaście trafionych, a właśnie tam strzelałem w kierunku... Tu jeszcze I S U z mojego podświetlenia dostało. Piątka, Leopard. Chciałem zobaczyć, bo strzelałem w kierunku tego T trzydzieści, ale jak widać nie dostał. Jest to najlepszy wynik, jeśli chodzi o damage w całej drużynie, cztery fragi i exp naprawdę też bardzo dobry. Tak jak powiedziałem, pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy, zablokowane przez pancerz pięć tysięcy sześćset dziesięć, czyli mamy tutaj już ponad prawie dwanaście tysięcy, dodatkowo jeszcze dochodzi to moje zabrane dwa tysiące sto pięćdziesiąt z życia, więc spokojnie bym sobie tutaj poradził z całą tą jakby liczbą. I dodatkowo jeszcze zobaczcie to, że stałem w tamtym miejscu, podświecałem dodatkowo naszym sojusznikom, spowodowało, że zarobiłem trzy tysiące czterysta dwadzieścia osiem z podświetlenia, tyle dostałem na plus, jeśli chodzi o yy, podświetlenie. Stąd też i tysiąc osiemset czterdzieści dwa exp wyszedł i zarobek brutto sto cztery tysiące, netto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Może nie jest to jakaś super, hiper epicka bitwa, ale ta bitwa była bardziej przygotowana pod to, żeby właśnie bardziej odbijać i strzelać w kierunku przeciwników. Ja też nie mogłem ich poobijać nie wiadomo jak bardzo, ponieważ, tak jak powiedziałem, jeżeli skupiłbym się na tym, żeby ich szybko wykończyć, no to nie zrobiłbym, jeśli cho-, jeśli chodzi o obrażenia po otrzymane od nich. Więc to trzeba tak wypośrodkować. Czasem trzeba właśnie lepiej robić to powoli, dać się poobijać i samo wyjdzie. Oczywiście, jak powiedziałem, być może lepszą maszyną do takiego obijania jest esetka, być może lepsza jest, lepszy jest Maus, ale no cóż, ja akurat zrobiłem to I S siedem. Nawet jakoś wyszło. Dobrze, nie będę przedłużał. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.